Jako pierwsi w Polsce, a być może nawet w Europie, pokażę Wam małą rewolucję w termowizji. A jest to Lynx 3.0 od HIKMICRO. Wprawdzie to urządzenie nie jest jeszcze dostępne w sprzedaży, ale miałem okazję testować je przed premierą. A dlaczego uważam, że to urządzenie jest rewolucyjne? Posłuchajcie. Przede wszystkim jest to urządzenie budżetowe, które ma rozwiązanie z topowych modeli. Mamy tu system bezmigawkowy, który nie wymaga odświeżania matrycy i kilkusekundowych przerw w obserwacji. Tak naprawdę seria Lynx 3.0 składa się z 6 urządzeń, które różnią się średnicą obiektywu oraz wielkością matrycy. Im większa średnica obiektywu, tym przybliżenie nominalne będzie większe, a im większa matryca, tym więcej szczegółów w obrazie. Obraz termowizyjny, który generuje to urządzenie dzięki algorytmowi Imagi Pro 3.0 jest wprost niesamowity, biorąc pod uwagę, że jest to urządzenie budżetowe. Termowizor jest zasilany na standardowe ogniwa 18650, który wytrzyma około 5 godzin ciągłej pracy. A dzięki złączu USB-C i tak możesz go doładować w terenie za pomocą powerbanka. To, co jest bardzo funkcjonalne, to jego rozmiar i waga. Tak naprawdę mieści się w kieszeni spodni lub kurtki. Szczegółową specyfikację tych urządzeń wrzucam Wam w linku pod tym filmem. Wszystkie te cechy sprawiają, że moim zdaniem to urządzenie będzie najlepsze w swojej klasie. Niestety nie wiem dokładnie, kiedy trafi do sprzedaży, ale myślę, że jeszcze w tym roku. A kiedy to nastąpi, na pewno Was o tym poinformujemy.